Aha, okej. A, od jeden dziewięć cztery sześć to serce bije, pasja, dzięki której rośniemy w siłę. A, stres, motywacja, kibice. Co to jest? To H K S, Ruch Zdzieszowice. Zdzieszowice i tutaj wszystko się zaczyna. Tradycja futbolowa przechodzi z ojca na syna. Miasto nasze małe, ale rośniemy w siłę. Pamiętamy dobre i pamiętamy złe chwile. Wszystko dzieje się w nas, w tych graczy wierzę. Tworzymy historię, która tu znaczy wiele. Stadion Murawa. Pole bitwy o honor, emocje, obstawa, pojedynki z obroną. Opolscy żołnierze, chłopaki ze Śląska. Strach jest dla słabych, źródłem odwagi jest Polska. Okrzyki, stadion, barwy, serpentyny. Wzniesie ręce w powietrze, do końca walczymy tu. Ze zwycięstwa, wierni po porażce, zawsze głowa do góry. Mamy pasję i co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ruszajcie na do boju, pokonać obcych. Zobaczysz na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni oddani. H K S, całe Zdzieszowice z wami. Chodź zobaczysz na własne oczy, jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni oddani. H K S, całe Zdzieszowice z wami. Mobilizacja od... Uwaga, technika. Ha, co? Widać w oczach strach przeciwnika. Aha. Hej. Pomarańczowo-czarne barwy. A. Idziemy po zwycięstwo. Jak nas wokół wiele. Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni oddani. H K S, całe Zdzieszowice z wami. Chodź zobaczysz na własne oczy, jak nas wokół wiele.
Pomarańczowo-czarne barwy na czele. Wierzymy, że wygramy, wierni, oddani. H K S, całe Zdzieszowice z wami. Aha, okej. A, od jeden dziewięć cztery sześć to serce bije, pasja, dzięki której rośniemy w siłę. A, stres, motywacja, kibice. Co to jest? To H K S, Ruch Zdzieszowice. Zdzieszowice i tutaj wszystko się zaczyna. Tradycja futbolowa przychodzi z ojca na syna. Miasto nasze małe, ale rośniemy w siłę. Pamiętamy dobre i pamiętamy złe chwile. Wszystko dzieje się w nas, w tych graczy wierzę. Tworzymy historię, która tu znaczy wiele. Stadion, murawa, pole bitwy o honor. Emocje, obstawa, pojedynki z obroną. O polscy żołnierze, chłopaki ze Śląska. Strach jest dla słabych, źródłem odwagi jest Polska. Okrzyki, stadion, barwy, serpentyny. Wzniesie ręce, powietrze, do końca walczymy, dumni ze zwycięstwa. Wierni po porażce, zawsze głowa do góry, mamy pasję. I co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ruszajcie na boisko do...